Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Proszę państwa, jeden z bardziej wyczekiwanych odcinków, myślę, od jakiegoś czasu, ponieważ dużo było pytań, kiedy będą statki z panem Kozą i już są, no już są, proszę państwa. To jest ten dzień, wiem, że jest wrzesień, jest wrzesień, wiem o tym, ale coś trzeba wrzucać. Są to statki i jest właśnie z nami pan Koza, witam serdecznie.
Witam serdecznie.
To jest skład, który widzicie, tych trzech zawodników przepalamy, jest m.in. Kimmich, Team of the Year. Jest m.in. Foden 98 i jest, proszę Państwa, Johan Cruyff 94, który jeszcze we wrześniu kosztuje 1 300 000 monet. Sporo, owszem, sporo, a to jest skład Kozy.
Tak, znaczy powiem tak, mój skład jest mizerny jak forma klubu, którego koszulkę mam na sobie, czyli Arsenalu, ale przyznam szczerze, od czasu tych naszych ostatnich statków, Alvin, zagrałem FIFA, no właśnie, zagrałem FIFA wczoraj po to, żeby zrobić icon swapa na dzisiejsze statki, tak więc no mój składzik jest ubogi, ale będę się tutaj starał wywinąć też tym, że ostatnio dałem trochę lepsze karty, więc mam nadzieję, że mi odpuścicie. No i ja wystawiam <laughs> urodzinowego Renato Sancheza oraz wystawiam 94 Baggio, ale Baggio każdy kocha, Baggio każdy lubi, szczególnie u ciebie są raczej fani Serie A, więc Baggio jest w cenie zawsze.
Myślę, że tak.
Niezależnie od tego, jaka jest jego wartość na rynku, ale teraz mogę otworzyć też tą paczkę za swapy i pewnie nie trafię tam nic.
Tak. Myślę, że coś tam... Nie, no raczej walkout na pewno będzie. To raczej jest taki okres, że myślę, że to jest pewniak.
Ja wiem, że jesteśmy na twoim kanale, ale to jest moje konto, więc szczęście będzie raczej moje.
Będzie walkout, mówię ci. Tyle ci powiem.
Tak? No dobrze, ja otwieram paczkę, zobaczymy, czy ten walkout będzie.
Mhm.
Dla ciebie specjalnie grałem swapy we wrześniu.
Ja to doceniam. Ja też będę robił swap we wrześniu. To nie jest...
Trafiłem coś.
To nie jest. Co trafiłeś? Ta cisza jest dosyć ciekawa, powiem szczerze.
Okej, trafiłem... Okej, dobra, trafiłem jednego zawodnika, którego squicksellowanie cenowo cię nie zaboli, ale cię zaboli, bo go lubisz. Czekaj, patrzę, coś z tyłu się tutaj kryje i nie, tylko z tyłu jest Arkadiusz Milik. Dobra, tak więc zastanowiłem się nad tym, kogo ci tutaj wrzucić do tych statków i myślę, że Locatelli będzie bolał, jeżeli go squickselujesz. Tak więc dorzucam do puli...
Kurde. Aż myślałem, że jeszcze, że tam Fede jeszcze będzie, ale okej, okej.
Nie, Fede Chiesy nie ma, dorzucam do puli Locatelliego i możemy grać, więc ja na luzaku podchodzę do tego odcinka.
Tylko pytanie, kto zaczyna teraz? Możemy sobie odpalić te paczki z podglądem. Nie musimy kupować, możemy sobie podejrzeć, bo jeszcze są paczki do podglądu.
Możemy otworzyć srebrną paczkę z podglądem, co ty na to?
Okej, wrzesień. Dobra, no to lecimy. Kto ma wyższy? I tak byśmy nie kupowali pewnie tej paczki, więc na jedno wychodzi tak naprawdę, więc...
To prawda, to prawda.
Nie ma problemu, nie ma problemu.
No, walkoutu nie będzie, banerów nie będzie.
No.
No i jaka jest twoja ocena ogólna, powiedz mi?
70.
No to decyduje druga karta, bo ja też mam 70. Druga karta u ciebie?
69.
No to wygrałeś. Ja mam 66.
Gdzie mogę strzelić na sam początek? Wydaje mi się, że możemy pójść na sam początek w lewego napastnika, myślę. Możemy strzelić na sam początek.
Lewy napastnik.
Oczywiście, może być lewy napastnik.
Jesteś przekonany.
Nie jestem przekonany. Na początku nie będę zmieniał.
Dobrze, to w takim razie serca milionów Włochów w tym momencie pękły. Jak więzadła w kolanie tego pana, <laughs> bo to Baggio.
Już?
Ja nie, ej, to jest absurdalne, jakby...
<laughs>
Jak to jest możliwe? Masz chyba średnią 5 strzałów i 4 trafione karty w tych dwóch odcinkach już.
No co mogę powiedzieć, no.
Bramkarz.
Bramkarz, kurde. Powiem tak, znane nazwisko, bardzo znane nazwisko. Jest to Azard, który gra w Celticu na bramce, ale to nie jest ten Hazard.
Serio, serio jest taki azart w Celticu?
Jest taki <laughs> Hazard i postanowiłem, że go dam do statku. Czy ile mi kart zostało?
Dwie karty, no bo po 3 wystawiliśmy, tak?
Aha, no dobra, no to spokojnie, mi starczy. Teraz, chłopie, quickselujesz prawego środkowego obrońcę i kończymy ten odcinek chyba, nie?
Jesteś przekonany?
No.
Na pewno.
Na 100%.
P, S, O.
Dokładnie.
A ty wiesz, że materiały, które są krótkie, się gorzej oglądają?
Psio. Naprawdę. Nie, no. Trolujesz teraz.
Renato Sanches.
Jak wygracie w te statki? To jest... Nie rozumiem, naprawdę?
Ale przecież to nie ma logiki w tym ustawieniu. Ja po prostu wrzucam tych gości. Ty myślisz, gdzie ty ich ustawiasz, naprawdę?
No staram się... No nie wiem, no.
Przecież się tego nie da przewidzieć. Prawy pomocnik.
Wreszcie. Koza, wreszcie. Kiedyś wreszcie trafisz, powiem ci. Kiedyś wreszcie trafisz, ale tym razem nie, bo to jest Bender, który gra w MLS-ie i to jest brązowa karta. Więc... No to zobaczmy, czy odcinek będzie rekordowo krótki, czy może jednak jeszcze się pobawimy chwilę. Ja bym teraz poszedł w lewą pomoc.
W lewą pomoc.
Tak, w lewą pomoc bym poszedł.
Znakomity piłkarz do kariery.
Czyli to nie będzie pewnie Locatelli, niestety.
No, Locatelli też jest świetny do kariery. Tak, ale Van Hausden jest też dobry i to jest on.
No wiem, ja jeszcze nie kończymy tego odcinka, nie.
To był lewy pomocnik, tak? Bo się...
Tak jest, lewy pomocnik.
Dobrze. Lewy napastnik. Dobra, nie trafiłem, już wiem, że nie trafiłem. Powiedz, kto tam jest i tyle.
No nie, no.
Już nie buduj tego napięcia, wiemy, że nie trafiłem po raz kolejny.
Ale nie muszę budować. Naprawdę, nawet nie muszę budować. Trafiłeś tego pieprzonego Anglika.
Który nazywa się Jolie. Charlie Jolie. Kolejny raz muszę squicksellować brązową kartę. Myślisz, że jak oni się czują z tym faktem?
Jakby nie ukrywam, mnie to, że tracę te karty, zupełnie nie boli. Mamy wrzesień, bolało mnie, jak nagrywaliśmy to w czerwcu, ale to, że ty masz mnie znowu rozpykać do zera, to mnie tak drażni, bardziej niż miałbym jakiegoś Pele squicksellować, nie? Więc proszę cię, nie trafiaj teraz, bo ja chciałbym ci zrobić <laughs> krzywdę.
Bramkarz.
Na pewno. Dobrze. Może być, bo to Norweg jakiś.
Kiedyś musiałem tego bramkarza powiedzieć, no raczej mało osób stawia, no ale może jednak to byłby Koza Sport.
Może jednak będzie to twój lewy obrońca.
Lewy środkowy czy lewy obrońca?
Lewy obrońca. Dejże mnie tego Cruyffa tam.
Jesteś pewien?
Jestem pewien.
A może prawy?
Prawy będzie w następnym ruchu, chyba że zaraz mi kogoś squickselujesz. Lewy obrońca. Ja chcę lewego obrońcę. Nie ma... W polskiej kadrze zawsze był problem z lewym obrońcą, u ciebie też będzie problem z lewym obrońcą, bo go nie będziesz miał. Lewy obrońca. Johan, Johan, Johan.
To jest Johan Cruyff.
Naprawdę?
Mhm.
Ale taki prawdziwy, ikona.
No nie ma innych Cruyffów, powiem ci. Jest tylko jeden Johan Cruyff 94. Warty 1 300 000. To jest on.
Mnie bolało, jak musiałem się pozbywać Ribery'ego. Ja już jestem moralnym zwycięzcą tego odcinka.
Co mi zostało do ustrzelenia?
L, O, L, S, O, P, O, S, P, D, P, P, S, P, O, P, N.
Pny.
P, N.
Pny.
Zawodnik fajny.
Czyli to nie jest Locatelli. <laughs> Okej.
Nie, nie jest to Locatelli, to jest Shoi. Nie umiem czytać po japońsku niestety. Wysoka, wysoka pracowitość, 1,82 m, stary, srebrna karta, 73 oceny ogólnej, ale 7,7 tempa, 7,5 obrony, 7,3 fizyczności.
Okej.
Powiem szczerze, naprawdę fajny gościu.
Cieszę się, że go trafiłem, no. Cieszę się, że to było on akurat.
Jakie karty ci zostały jeszcze, jeżeli chodzi o zawodników tych do squicksellowania wartościowych?
Foden 9.8, Kimmich Toty 9.6.
No to Joshua Kimmich może w rzeczywistości grać nie tylko na SPD, ale także na prawej obronie. Ja bym tam dał Joshua Kimmicha.
Jesteś pewien?
Nie jestem pewien, ale w statkach z tobą już nigdy nie będę niczego pewny, <laughs> więc po prostu strzelby tam.
No to powiem ci, że to nie jest Kimmich, ale jest to Honohan. Ma fajną grzywkę w ogóle na tym zdjęciu. Taka grzywka jak z 2012 roku. No ale to nie jest Kimmich, to nie jest Foden, to jest Honohan. Zostało ci na przykład SPO chyba, nie?
Mhm. Ale też prawa obrona.
Też prawa obrona właśnie.
Lewa też.
Lewa też. To ja pójdę w lewą obronę.
Dobrze. Jae Sung. Tak nazywa się ten zawodnik.
A też na L, też na L. Już jesteśmy coraz bliżej.
Też jesteś coraz bliżej. Co prawda to Korea, <laughs> ale jesteś coraz bliżej.
O, tak ładnie było na początku, no.
Było środkowy pomocnik defensywny.
Dum, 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 dum. Tu, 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 tu. I squickselowałem ci właśnie Fodena.
Zgadza się, to jest Foden.
Ale ten prawdziwy?
No innych nie ma. Chciałem znaleźć innych, ale niestety nie ma innych, więc Foden również będzie Quicksell przepalany, więc tak, został mi tylko Kimmich.
Ty to wyrównuje nam się stawka. 2 do 2.
Mhm. SPO.
Na pewno.
Nie zmienię zdania.
Tak samo nie zmienił zdania, wiesz kto? Milan. A wiesz, kto grał w Milanie?
No wiem, że grał Locatelli, a to nie będzie Locatelli.
No, Milan nie zmienił zdania w sprawie Brahima Diaza i wziął go do siebie, dał mu numer 10, a ty go squickselowałeś bezczelnie.
No tak.
Jakie pozycje ci zostały, uroczy kawalerze?
LP, SO, SO, SPO, prawy napastnik.
Na którym z SO masz tego Kimmicha?
Na środkowym.
<laughs> Prawy napastnik.
Może zmienisz?
Na tego bocznego pomocnika wtedy. Zmienię.
Na LP?
No tak, zmienię, proszę.
Rooney. Na LP jest, na LP jest Rooney. Z Irlandii.
To teraz by sobie tam nie poradził <laughs> Rooney, jak go ostatnio widziałem, to... No bywa, no. Zostały ci 4 karty zatem. 25% szans na trafienie tego jednego, jedynego Locatelliego.
SPD.
Na pewno?
Tak.
Nie chcesz tego zrobić.
Chcę.
Jesteś o tym przekonany.
Jestem święcie przekonany tego, co zaraz zrobię.
Bo zmienisz na PO. Ja raz zmieniłem, ty też byś raz mógł zmienić.
Jeszcze nie muszę, jeszcze mam czas, mam czas.
No dobrze, nie zmieniasz.
Nie zmieniam.
No dobrze. No to czas się skończył, bo przegrałem te statki. To był on. Piękny Locatelli, gwiazda Euro.
Pamiętasz, jak zmieniłeś pozycję?
Z napastnika.
Tak.
Ciężko, żebym to zapomniał, bo miało to miejsce jakieś 30 sekund temu. Zakładam, że tam był Joshua Kimmich.
Tak.
No co zrobić? Chciałem być miły, chciałem ci zaufać. Jakby morał z tego odcinka jest prosty. Nie ufajcie Alvinowi.
Ale tak, muszę przepalić Cruyffa, ja przegrałem ten odcinek przecież.
Nie, to prawda. Jakby trzeba przyznać, że ten odcinek był dla mnie miłą odskocznią od tego ostatniego, bo taki czułem wrześniowy luzik.
Adios, panie Cruyff. Fajnie się go trafiało. Fajnie, fajnie się go trafiało. Po prostu to przepalę, po prostu. Po prostu to przepalmy. Mimo że jest wrzesień, to jednak taki Cruyffik troszkę...
Za 2 tygodnie odpalisz FIFA 22, tak cię pocieszę.
Ja wiem, ale kurde, no jednak Johan Cruyff w Prime. To jest trafiona karta jeszcze, nie?
Trochę boli. A w środku...
No brutalnie powiem, że raczej byś go sobie nie kupił nigdy.
No raczej bym sobie go nie kupił. A trafiłem zamiast niego Toko Ekambi.
Nie no, solidny gracz.
No i dobrze, no i takim akcentem myślę, że możemy zakończyć, myślę.
Jakby morał tego odcinka jest prosty. Nie ufajcie Alvinowi.
Zaufajcie mi, jak ja coś mówię, to tak się dzieje. Czasami.
Już się naprawdę nie smuć, Alvin. Słuchaj, włącz sobie na przykład skrót ostatniego meczu Juve.
Chcę, żebym nie wrzucał już więcej filmów nigdy?
Nie, no nie, ja tutaj jestem solidarny. Ja jestem solidarny z tobą jako kibic Arsenalu. Wy przynajmniej zdobędziecie...
Kiedyś wygramy mecz ligowy, wierzę.
Nie, no wy zdobędziecie mistrzostwo. Tak zupełnie na poważnie uważam, że Juve po przerwie.
Nie. A wy się utrzymacie. No to co, statki we wrześniu mamy odhaczone, proszę państwa. Proszę zostawić łapkę, suba, wbić do pana, który mi pozbył się pana Cruyffa i to tyle w sumie. No to cześć, ja już nic nie mam do powiedzenia.
Powodzenia w szkole.
Tak, powodzenia w szkole. Adios.